Zapomniała o Kicku.
Rosie!
<laughs> Kicek, <laughs> przestraszyłeś mnie.
Ups, przepraszam. Pobawmy się w coś, Rosie.
A w co?
Eee, o, już wiem. Schowaj się i zjedz.
Schowaj się i zjedz? Jak w to się bawi?
<laughs> Łatwo. Ja chowam się z truskawkami, a ty musisz mnie znaleźć, zanim je wszystkie zjem.
Hmm, a może w coś innego?
Nie, spodoba ci się. Zanim zaczniesz szukać, musisz policzyć wszystko w kuchni. I pamiętaj, znajdź mnie, zanim zjem wszystkie truskawki. <laughs>
Policzyć wszystko? Jeden banan, jedno, dwa jabłka, jedna, dwie, trzy szklanki. Uff. Jeden, dwa, trzy, cztery buty. Co to? <laughs> Wow, to było super szybko, Filip.
Jeszcze za wolno. Próbuję pobić mój rekord. Jak chcesz, możesz mi pomóc.
Jasne. Już idę. Whee!
To nie jest dobra kryjówka. Już wiem. W lesie.
Gotowa, Rosie?
Gotowa do startu.
Raz, dwa, trzy, start!
Whee!
Dawaj, Rosie!
No? I jak mi poszło?
Dobrze, ale musi być lepiej.
O, hmm. Spróbujmy razem. Wtedy będziemy szybsi.
A może tutaj? Albo tu? Nie. Nie, są za cienkie. O, gdzie ja mam się schować?
Uhu, ale będzie frajda.
Raz, dwa, trzy, start!
Start!
Uhuhu, to było szybkie.
Udało się! Pobiłaś swój rekord prędkości.
Juhu, haha, tak!
Wszystko w porządku, dzióbku? Podobał ci się wyścig?
Chyba muszę się położyć.
O, o, gdzie ono jest? Gdzie ono jest?
Co się stało, Bruno?
Moje jabłuszko, moje piękne jabłuszko tofi zniknęło.
Nie martw się. Poszukamy razem.
O, tak, rozłożę moje piórka i się zdrzemnę. O.
<laughs> Przestań, to łaskocze!
Co? Kto tam jest?
<laughs> Przestań!
Co ty tu robisz?
Chowam się!
No ja cię szybko znalazłem.
Hmm, prawda. Muszę znaleźć lepszą kryjówkę.
Jesteś pewien, że nie zjadłeś jabłuszka?
Tak, jestem.
No, ale nie widać, żebyś je upuścił.
A miałem taką ochotę je zjeść.
<laughs> Och, Bruno. Chyba mm, rozwiązałam zagadkę jabłuszka.
<laughs> Ups, dzięki, Rosie. Um, chcesz spróbować?
<laughs> Nie, dzięki.
To może chcesz się przejechać na barana przez ogród? Hm?
No pewnie.
Aha! Labirynt! O, Rosie mnie tu nigdy nie znajdzie.
<laughs> Ach, to jest super, Bruno.
O, o, o,
O, nie!
o, przepraszam, Olu, to twoje?
Tak, używam ich do malowania.
Może potrzebujesz pomocy?
O, tak, dziękuję, Rosie. O, Rosie mnie pewnie nie może znaleźć. Chyba sobie odpocznę. <laughs> Cześć! Jak się nazywasz? Hmm, chyba cię nazwę Kręty Edek. Bawię się w schowaj się i zjedz. A ty mnie znalazłeś, więc możesz zjeść jedną z moich truskawek.
Wow, juhu!
Dziękuję, Rosie. Wygląda ślicznie. Kickowi też się spodoba.
Na pewno mu się spodoba. O, o nie, Kicek! Zupełnie o nim zapomniałam. Pewnie nadal się chowa i je truskawki, czekając, aż go znajdę. Kicek, już idę!
O nie. Kręty Edek ze mną bawi się. Chodzi, skacze i przytula mnie. Teraz przyjaciela mam i nie muszę czekać sam. <laughs> Fajnie, że nie muszę czekać sam. Jesteś głodny? Jedna dla ciebie, dwie dla mnie. O, tej nie mogę ci dać. Ostatnia musi zostać dla Rosie. Jest moją przyjaciółką. I zaraz tu będzie. Ale i tak ja wygrałem.
Kicek! Listki truskawek? Kicek musi być gdzieś blisko. Jak mi przykro, że o tobie zapomniałam, Kicku. Ale wynagrodzę ci to. Okej, wszyscy, teraz ja potrzebuję pomocy. Niech Kicek pozna, jak fajnie można się bawić w schowaj się i zjedz. <laughs>
Tak!
Wstawaj!
Hmm? Dzióbek? Ale ty nie jesteś Rosie. Rosie miała mnie pierwsza znaleźć.
Znalazła, ale spałeś. Teraz ty musisz znaleźć ją.
Hmm? Co teraz? No dobra, to chodźmy. Ciekawe, dokąd prowadzą.
Wskakuj, Kicek!
Dokąd jedziemy?
Zobaczysz, <laughs> haha. Jesteśmy!
Co my tu robimy, Filip? Filip? Jak ja mam teraz znaleźć Rosie? Hmm, ciekawe. <laughs> Mam cię!
Wygrałeś!
Świetnie, Kicek!
Przepraszam, Kicku, że cię szybciej nie zaczęłam szukać. Byłam tak zajęta pomaganiem wszystkim, że aż zapomniałam o naszej grze.
Uhu, pokaż mu jego nagrodę, Rosie.
<laughs> Tada!
Zjadłem już strasznie dużo truskawek, Rosie.
O!
Ale na pewno inni chętnie spróbują.
Przepraszam za dzisiaj, Kicku. Mam nadzieję, że się nie gniewasz.
Hmm, czekałem bardzo, bardzo, bardzo długo.
Wiem, ale przecież wymyśliłeś nową grę.
Ja?
<laughs> Tak. Schowaj się i śpij. <laughs>
<laughs> Bardzo śmieszne, Rosie. <laughs> Pobawimy się w nią jutro?
Problem z bańką.
Następna leci!
U.
Pudło!
Uwielbiam bańki.
<laughs> To dobrze, bo już lecą następne. O, Filip jedzie!
Cześć wszystkim! Patrzcie, co potrafię! Ha, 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 ha. Chcecie zobaczyć super strzał? Jest genialny!
Lecą nowe.
Ej, Bruno!
Filip, nie chcesz popuszczać z nami baniek?
Przyłącz się. Rosie i Kicek są wspaniałymi bańkotwórcami.
Ach, mój super strzał jest lepszy!
<laughs> Leci kolejna. Rosie i Kicek chyba lubią puszczać bańki.
Skacze, skacze, skacze! Hop, hop, hop! Cześć, Filipie. A ty nie puszczasz baniek?
No co ty? Bańki są nudne.
Serio? Mm, zawsze myślałem, że są niezwykłe. <laughs> Tak czy inaczej, idę odwiedzić Olę. Obiecała, że namaluje mój portret.
A, rozumiem. Myślałem, że to jakiś kostium.
O, też coś. Bańka, bańka! Skacze, skacze!
<laughs> Patrzcie, gdzie Rosie i Kicek nauczyli się puszczać takie ładne bańki.
O, ile można gadać o tych cudownych bańkach Rosie i Kicka. Ja też umiem robić fajne rzeczy. Na przykład grać w piłkę. I też potrafię puszczać bańki. Zobaczycie, udowodnię wam.
Moje podobizny zdobiły już wiele ścian, Olu, ale ta będzie najpiękniejsza.
O, patrz, Sofio, bańka!
Jaka delikatna i czarująca i a, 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 sich!
I łaskocząca!
Już jestem! Jaką przyjąć pozę? Zrelaksowaną? Dramatyczną? U, a może zastygnąć w bezruchu?
Wybacz, dzióbku, właśnie kończę malować Zofię. Czy mógłbyś się trochę przesunąć w lewo?
Ale myślałem, że namalujesz mnie.
Tak, pewnie, że namaluję. Tylko skończę malować Sofię.
No a ile ci to jeszcze zajmie?
Olu, mogę pożyczyć twój hula hop?
A tak, jasne.
Wielkie dzięki, na razie!
Jak letni wietrzyk. W jednej chwili jest, w drugiej już go nie ma.
O, cześć, Filip.
Cześć, Bruno. Czy mogę pożyczyć twój dmuchany basen?
No jasne. Wspaniały dzień na pływanie.
Nie po to go pożyczam.
O, to po co ci on w takim razie?
Ha! Zobaczysz!
Raz, dwa.
Dwie krople wystarczą. Nasz płyn do baniek jest już bardzo mocny.
Może zrobię jedną bańkę na próbę?
Rosie, Kicku!
Cześć, Filip!
Macie jeszcze trochę tego płynu?
Tak, mnóstwo.
No, to jeżeli mi go pożyczycie, to pokażę wam największą bańkę na świecie.
Dobra.
Ale wlewaj bardzo mało. Jest naprawdę mocny.
Czy to już moja kolej?
Dobra, teraz dodamy płynu. Hmm, wlej dwie krople. Jedna, druga. Najlepiej jak wleję cały. Ha, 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 ha. Ha, ha.
Piękny obraz, Olu. Ale co z dzióbkiem?
O, jeszcze nie skończyłam! Jeszcze nie!
Dzióbku, może chcesz iść z nami? Filip będzie puszczał bańki.
Filip? Przed chwilą mówił, że bańki są nudne.
Uwaga! Za chwilę zobaczycie największą bańkę w historii całego wszechświata!
Uuu.
E?
O, dobra robota. Ładna bańka.
Nie chcę ładnej! Chcę dużą! Teraz musi się udać. Patrzcie!
Ech, szkoda, że Ola nie może malować szybciej. Czekałem już tak długo.
To działa! To działa!
Uważaj, Filip!
Patrz na drogę!
Filip!
Patrzcie! Moja ogromna bańka!
Wypuść mnie!
To dziwne. Bańki zwykle szybko pękają. Chodź, Kicku, trzeba uratować dzióbka. Jak my go stamtąd wydostaniemy?
Może bańka po prostu pęknie.
Wątpię, bo zużyłeś cały nasz płyn. Zrobiłeś bardzo, bardzo mocną bańkę.
Filip!
O, o.
Ratunku!
Łapać bańkę!
O, dzisiaj nie będę robił absolutnie nic.
Ratunku!
O, o, dzióbek! O, o, tylko nie w moje pranie! Nie! O! Uff.
E, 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 ups!
Wybacz, Bruno, ale mamy problem z bańką.
O.
Ojej, ale z ciebie artystka.
Dziękuję. Ale gdzie jest dzióbek? Kolej na jego portret.
E, jest już za tobą.
Uwaga!
Wypuśćcie mnie!
Jak my go tutaj ściągniemy?
Nie mam pojęcia.
To wszystko moja wina. Chciałem pokazać wam, że jestem też w czymś dobry. Bardzo mi zależało, żebyście podziwiali mój super strzał.
Hmm. A czy mógłbyś go nam pokazać teraz? Kopnij piłką w bańkę. Może pęknie.
A! Machaj skrzydłami! Machaj!
O, no, no tak.
Nikt nie umie kopać piłki tak dobrze jak ty.
<laughs> I nikt nie umie zrobić takiej dużej bańki, mam nadzieję. <laughs>
Czy możesz mnie teraz namalować?
Nie muszę, już to zrobiłam.
O, bardzo śmieszne. Bardzo śmieszne.
Rosie, dlaczego bańki są zawsze okrągłe?
No, to dlatego, że... Hmm, takie już po prostu są.
Chciałbym zrobić kwadratową bańkę.
<laughs> Albo grudkowatą.
A może taką w kształcie Rosie? Byłaby śmieszna. O.
<laughs> To najlepsze bańki, jakie dzisiaj widziałam. <laughs>